Doktor Szydło jest uznanym właściwie w świecie propagatorem chemii. Był częstym gościem na konferencjach międzynarodowych, które organizowaliśmy jako Instytut Biotechnologii, jako Wydział Przyrodniczo-Techniczny. Jego pokazy cieszyły się ogromnym zainteresowaniem, przez to, że jest pasjonatem w tym, co robi. I stąd też no, postaraliśmy się go zaprosić. Nie było to łatwe, gdyż doktor Szydło miał bardzo napięty program. Zaprosić go do Opola właśnie po raz pierwszy tutaj do nas, do Instytutu, żeby przedstawił też i, no, i jak gdyby zaraził tą swoją pasją naszych przyszłych studentów, mam nadzieję, bo też te pokazy kierowane są właśnie do uczniów szkół ponadgimnazjalnych, uczniów liceów, no i też studentów wszystkich zainteresowanych. Trafia do szerokiej publiczności, bo naprawdę mówi to z przekonaniem, mówi to z pasją, prowadzi bardzo ciekawe eksperymenty, ale również wykłady. No dzisiaj tematem wykładu będzie właśnie kto odkrył tlen, też bardzo ciekawy wykład.